Jest to wiadomość skierowana do wszystkich. Dzisiaj mamy siedemnastego kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Więc razem tutaj z moimi różnymi doradcami zagranicznymi z City of London, z City of Berlin i innymi zastanawiamy się, co tutaj no, dalej począć po prostu, bo państwo polskie bez względu na jego nazwę handlową już ponad pięć lat ściga mnie po całym świecie, nęka mnie uporczywie jakimiś ofertami handlowymi, czyli tutaj wezwanie, pieczątka, podpis, data, parafka nieczytelna sędziny lub prokuratorki albo nie wiadomo kto tam kleksa zrobił, czy tam coś takiego. Więc co tutaj po prostu począć w tej sprawie, że, że, że państwo polskie nęka mnie uporczywie, chce mnie złapać. Nie wiem, być może kuku jakieś zrobić, być może jakąś krzywdę zrobić, ale państwo polskie to jest organizacja przestępcza już od dość dawna. Tak moi doradcy zagraniczni, którzy są bardziej kumaci w te klocki międzynarodowe, geopolityczne i tak dalej, po prostu mówią mi, że państwo polskie to jest organizacja przestępcza. Niektórzy z nich dodają, że, że to jest skundlona organizacja i tam różne takie przymiotniki, epitety. No i tak dalej, i tak dalej. Ale no po prostu przyjmuję to do wiadomości, co mi moi doradcy zagraniczni mówią, że taka organizacja, która się zowie państwo polskie, jest to organizacja przestępcza i krzywdę robi niewinnym istotom zamieszkującym takie czy inne krainy geograficzne, więc byłoby głupotą albo nawet wręcz masochizmem dać się złapać. Właśnie moi doradcy zagraniczni używają jasno różnych określeń, które tutaj często używam. Więc niniejszym wszystkich informuję, że masochistą to nie, nie jestem i no y, nie chciałbym się dać złapać państwu polskiemu, które tam ściga mnie już piąty rok. Kurczę, jak to wszystko... Czas leci, Boże drogi. Więc już pięć lat państwo polskie mnie ściga. Jakieś oferty handlowe, to się nazywa stawien, Niestawiennictwo nieobowiązkowe, mile, mile niewidziane. Dobrze, no. Więc jak to wszystko po prostu załatwić, że, że koronacja króla już tuż, tuż za niedługo, więc będę musiał swoją uwagę w dość dużym stopniu poświęcić na koronacji króla, która już będzie za niedługo. Więc w związku z tym ewentualnie może jakiś błąd popełnię, uciekając przed państwem polskim, które mnie goni, więc jest takie prawdopodobieństwo, być może duże, że państwo polskie, załóżmy, wykorzysta ten moment dziejowy i mnie w końcu złapie skutecznie, wtrąci no, w kilka miejsc. Jednym z tych miejsc to tam jakiś śmieszny od dupy rozbić psychiatryk, być może we Wrocławiu, być może nie. A drugie równie subtelne miejsce to jest jakiś popieprzony areszt, wcale nie tymczasowy, być może we Wrocławiu lub nie. Oczywiście to są wszystko no, przymiotniki, epitety, inne określenia yy, używane przez moich doradców, bo ja bym nigdy sobie nie pozwolił na to, żeby powiedzieć na parszywą zmianę, że jest porąbana od początku do końca, żeby tylko ten wyraz użyć. Znacznie cięższe wyrazy są używane, aby określić osiągnięcia parszywej zmiany, istoty, które tam są związane oficjalnie lub na liście płac parszywej zmiany i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj przyglądamy się razem na forum międzynarodowym, co tu zrobić, aby państwo polskie po prostu chociaż odpuściło mi tutaj, no, chociażby tutaj w okolicy koronacji króla, no bo to jest poważna sprawa. Ale co tam Pinokio? Co tam długopis? Co tam Prezio, który nie, nie wiem, on ma ży... krokodyla w domu? Nie wiem, ży, ży, żyrafę? Czy co? No nieważne. Więc co o ojcowie narodu na to po prostu, że tutaj właśnie w, w czyim imieniu państwo polskie mnie nęka uporczywie i ściga? W czyim imieniu? W, w imieniu El Comandante, co Panzerfausta?
Właśnie, czy El Comandante umie Panzerfausta tam obsługiwać i tak dalej. No, czy, czy w imieniu Pinokio, czy w imieniu Prezia? Właśnie w czym mi, mi, imieniu państwo polskie mnie nęka uporczywie ponad pięć lat i, i chce mnie złapać? W czyim imieniu? Bo to jest po prostu ważne. To, to nie to tamto, że państwo polskie chce mnie pojmać i zrobić mi kuku, a ja tutaj mam, załóżmy, urodziny dzieci, jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte dziecko i tak dalej. I kolejne dziecko i, i mam tutaj koronację króla, więc po prostu no to idealny no, pomysł dla siepaczy i oprawców z parszywej zmiany, aby mnie złapać. No i, i będzie musztarda po obiedzie i tak się tutaj zastanawiamy, co w tej sytuacji począć i dlatego no, się trzeba podzielić tą wiadomością, że koronacja króla, a parszywa zmiana nęka mnie uporczywie, chce mnie złapać i tak dalej. A na pewno nie chce mnie złapać, żeby mi poklepać tutaj order yy, orła jakiegoś tam wręczyć, jakiś krzyż zasługi na polu nie wiadomo jakim. Chcą mnie pojmać, aby mi zrobić kuku i różne przykrości i brzydkie rzeczy, więc no nie mogę się dać pojmać, muszę się bronić i dzielnie uciekać przed nimi, ale mam koronację króla, więc no y, musimy tutaj wspólnie na, na błędy uważać, żeby nie popełnić błędu, bo państwo polskie wykorzysta ten błąd, y, pochwyci mnie i musztarda po obiedzie. Dobra, już muszę. Dzięki.